Grzegorz Sypniewski, witam serdecznie w kolejnym wydaniu programu Kulturalny Donosiciel. Chciałbym, żebyście zostali z nami przez kilka najbliższych minut. Dowiecie się, co działo się w rybnickiej kulturze, co będzie się dziać. Ja nie będę za długo zajmował Wam czasu, ponieważ nie jest najważniejszy, oczywisty to jest, więc zapraszam Was serdecznie na relację z tego, co się działo.
Wojciech Zawioła, rybniczanin i znany dziennikarz sportowy, pojawił się w jednej z rybnickich księgarni, aby promować swoją książkę. Książkę, która wbrew pozorom o sporcie wcale nie jest. Opisana w niej historia jest historią miłosną. Zapytaliśmy więc, skąd taki, a nie inny pomysł.
Pomysł zawsze był w mojej głowie tak naprawdę, bo zawsze chciałem napisać powieść, książkę, a przede wszystkim powieść. I taka historia gdzieś tam z tyłu głowy zawsze się kręciła. No i wreszcie postanowiłem cokolwiek z tym zrobić.
Prace nad książką trwały prawie rok. Jak powiedział nam sam autor, początkowo to miało być tylko opowiadanie. W trakcie pisania jednak historia znacznie się rozrosła. I chociaż jest o miłości, do harlekinów na pewno jej daleko.
To nie jest oczywiście romans, nie mylmy pojęć. To jest historia dosyć dramatyczna, bo rozpoczyna się podczas drugiej wojny światowej, podczas Powstania Warszawskiego. No a później, no to już polecam przeczytać, prawda?
Wojciech Zawioła chętnie podpisywał swoją książkę, która znalazła już w Rybniku spore grono nabywców. Nie omieszkaliśmy więc zapytać, czy pierwsza powieść będzie zarazem ostatnią?
Są pomysły na następne, na razie czekam jeszcze na ostateczne wyniki sprzedaży, na recenzję tej książki, a potem zdecyduję co dalej. Nie ukrywam, że już jakiś pomysł tli się w głowie i powoli rysuje mi się kolejna historia.
Mamy nadzieję, że książka spotka się z równie ciepłym odbiorem w pozostałych księgarniach, a nazwisko pochodzącego z Rybnika Wojciecha Zawioły będzie się od tej pory kojarzyć ludziom nie tylko ze sportem, ale także z literaturą. W miniony weekend odbył się piąty dzień otwarty Fundacji Elektrowni Rybnik. Specjalnie na ten wieczór organizatorzy przygotowali wiele niespodzianek. Można było bezpłatnie skorzystać z różnych gabinetów czy wysłuchać porad, ale oczywiście największą atrakcją imprezy były wieczorne koncerty. Takich tłumów klub Energetyka jeszcze nie widział. Wiele osób czekało oczywiście na koncert Michała Szpaka i Sabiny Jeszki, która po raz pierwszy wystąpiła w Rybniku, przed swoją skądinąd publicznością.
Pierwszy raz gram w Rybniku.
I no, przez dziesięć miesięcy czekałam na zaproszenie do Rybnika, więc cieszę się niesamowicie, że zaśpiewam przed, przed swoją publicznością. Było to zawsze moje wielkie marzenie, więc jakby mam nadzieję, że zostanę tak samo przyjęta, jak ja bardzo chcę tutaj być.
Jak widzimy, Sabina Jeszka została bardzo ciepło przyjęta przez rybnicką publiczność. Sala klubu Energetyka pękała w szwach, a każdy utwór wzbudzał wiele emocji. Niestety, nie było tego, czego wszyscy najbardziej oczekiwali, czyli utworów z nowej płyty.
A, wszystko, co jest związane z płytą, jest tajemnicą wielką, niestety. Ja bym chciała wszystkim wszystko powiedzieć, ale niestety nie mogę.
Pozostaje nam czekać na płytę tej rybnickiej wokalistki, która powinna się ukazać w przyszłym roku. Koncerty odbywające się w sali klubu Energetyka nie były jednak jedyną atrakcją wieczoru. Również na zewnątrz budynku nie zabrakło niespodzianek. Największą był na pewno widoczny na zdjęciach występ Teatru Sztuki Mariana Bednarka. Piąty dzień otwarty Fundacji Elektrowni Rybnik przeszedł już do historii. Na pewno jednak na długo pozostanie w pamięci tych, którzy wzięli w nim udział, bo zarówno organizacja, jak i zabawa były na bardzo wysokim poziomie.
Słuchajcie, to jeszcze nie koniec naszego programu. E, jeszcze przed nami kilka minut. Mam nadzieję, że spędzicie je razem wspólnie z nami. A między innymi dowiecie się o tym, co przygotował dla Was kabaret Młodych Panów. Nie ja będę mówił o tym, co oni mają w programie, ale oni sami powiedzą i zapraszam Was na swoją imprezę.
Cześć, jesteśmy zespołem Familia Fuerte. Gramy salsę na żywo i zapraszamy na nasz najbliższy koncert, który odbędzie się w Paleta Pub w Rybniku o godzinie dwudziestej.
Witam, Teatr Sztuki Mariana Bednarka. Chciałbym wszystkich zaprosić na kolejny spektakl, który premiera była w tym roku w kwietniu. Spektakl Korespondenci. Kolejny raz wystawiamy go teraz właśnie w Teatrze Ziemi Rybnickiej w sobotę o godzinie dwudziestej. Zapraszam serdecznie. Godzina czasu dużego szaleństwa.
Ej, pewnie zastanawiasz się, co będziesz robił w niedzielę, więc mam pomysł i wysyłam te zaproszenie. Wbijaj tam, ten lokal na Kościuszki, zobaczysz tam, co daje ten... Ten Mo' Better rap, rap na tej planecie. Zobaczysz, może przeczytasz o tym też w gazecie. Wbijaj tam, mam nadzieję, do zobaczenia. Ja mam te flow, które potrafię sobie zmieniać. Masz tak to, to nie żadna awaria. Nie pomaga mi Jezus, ani też żadna Maria, ale pomogła w demo nam ta herbaciarnia. Myślę o tym, motyk też w sumie wariat. Cały czas myślę i nie zmieniam zdania. Dla tej Agaty herbaciarni podziękowania. Myślę tak, nie chcę tego tutaj zmieniać. Ogarniam temat w niedzielę, do zobaczenia.
Dzień dobry, zapraszam Państwa na otwarcie wystawy trzeciej edycji Międzynarodowego Konkursu Plastycznego Zapachy Życia do Domu Kultury w Rybniku Boguszowicach dwudziestego września na godzinę osiemnastą. Zapraszam wszystkich tych, którzy chcą poznać zapach nie tylko od strony mm, zmysłu powonienia, ale także prace nadesłane na konkurs pozwolą Państwu poznać świat malarstwa i zapachu. Bardzo serdecznie zapraszam.
Tak właśnie wygląda nasza próba.
Tak.
Jest w przyjemnej atmosferze, pijemy różne napoje. Kawa, herbata, którą kocham.
T K.
Zapraszamy jeszcze na premierę. dwudziestego pierwszego.
Zapraszam.
Napisalibyśmy więcej skeczy, gdyby nie to nagranie właśnie dzisiaj.
Przez to nagranie zobaczą Państwo dwa skecze przynajmniej i minus jedną piosenkę.
Bo jesteśmy cały czas w, w trakcie tworzenia naszego nowego programu. Żmudnie piszemy po kilkanaście skeczy dziennie, i, a nawet kilkadziesiąt piosenek.
Dodam, że w hotelu Stodoły mam nadzieję, że dzięki temu policzą nas mniej za nocleg.
Tak. <laughs> Także kilkadziesiąt piosenek dziennie udaje się nam ściągnąć i mam nadzieję, że uda nam się też przetworzyć dla Państwa na naszą premierę do naszego najnowszego programu.
Tytułu jeszcze nie zdradzimy.
Jak widzicie Państwo, pracujemy w trudnych i ciężkich warunkach. Nie jest łatwo.
W ciasnych.
W ciasnych, o.
Jest zimno, kominek nie pali. A premiera już wkrótce, dwudziestego pierwszego września o godzinie dziewiętnastej w klubie Fundacji Elektrowni Rybnik, tak?
W klubie
Tak, w klubie Energetyka.
W klubie Energetyka.
Energetyka też.
No i bilety w sekretariacie klubu Energetyka w cenie czterdziestu złotych.
W cenie?
Jedyne czterdzieści złotych.
Nie wiem, czy jeszcze są, ale zachęcamy.
Zastanówcie się, w co zainwestujecie swoje czterdzieści złotych.
To może być kluczowa inwestycja.
Ja tak szczerze poszedłbym na premierę kabaretu Młodych Panów.
Ja również.
Nie gadaj, są w mieście?
W tym dniu na pewno.
O rany, ojeju!
Będziemy my tam, bądźcie i wy.
Może się zobaczymy.
Kto wie.
A.
Albo będziemy na mieście, nie wiem.
A to na pewno po.
Jakby nas nie było tak dziewiętnasta piętnaście jeszcze na scenie, to znaczy, że jesteśmy w kinie.
Albo nie mamy nowego programu. <laughs> Ale zapraszamy.
Witam Państwa, Akustyczna Historia. Znajdujemy się na schodach do Biblioteki Głównej w Rybniku na ulicy Szafranka siedem, a gdzie dwudziestego trzeciego września odbędzie się koncert z serii C A K bez prądu, gdzie będziemy występowali z naszym zespołem. Razem z nami będą jeszcze dwie wokalistki. Będziemy duetem instrumentalnym i wokalnym. Zagramy muzykę jazzującą, muzykę popową i rockową zaaranżowaną w stylu akustycznym. Serdecznie zapraszamy.
Serdecznie zapraszam na wernisaż fotografii mojego autorstwa, który odbędzie się dwudziestego trzeciego września w herbaciarni White Monkey na ulicy Kościuszki. Tam będzie można zobaczyć fotografię wykonaną techniką malowania światłem. Jest to technika polegająca na zapisie ruchu światła na matrycy aparatu cyfrowego. Myślę, że te fotografie zaciekawią miłośników sztuki z Rybnika i nie tylko, i faktycznie zachęcą również do, do fotograficznych eksperymentów młodych ludzi, bo jest to naprawdę ciekawa technika. Myślę, że więcej na ten temat będę mógł już powiedzieć na miejscu, jeśli ktoś będzie zainteresowany. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam. Będzie również troszeczkę grania gitarowego, również afrykańskie rytmy. Także dwudziestego trzeciego września herbaciarnia White Monkey.
I to wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszej audycji. Ja się z Wami żegnam. Spędziliśmy miło i sympatycznie te kilka minut. W takim razie zapraszam Was ponownie już za tydzień, punktualnie o godzinie dziewiętnastej w czwartek. Do zobaczenia, cześć!